Bolesław Leśmian. Brat. Odtrąciłeś dłoń moją, zachmurzona zorza przeobrażała świat. Aż zawołał cię właśnie z pobliskiego łoża umierający brat. Pobiegłaś i wróciłaś, już nie żył, a w niebie chmurą się złocił los. Szepnęłaś, odtąd tylko należę do ciebie. I w łzach się złamał głos. I nie patrząc ci w oczy, spytałem półgłosem, czy wiedział? Rzekłaś, tak. Za oknem myśl o dalach, wzniecając ukosem, przemknął na zawsze ptak.